Siemano, dzisiaj przed nami Niedziela Twardziela. Witam oczywiście serdecznie na kanale u Grubasa. Na wstępie z mojej strony gorąca prośba o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału. Dla Ciebie jest to jeden moment, jedna chwila, jedno kliknięcie, które niesamowicie pomaga rozwijać cały projekt. Tutaj na wstępie jeszcze przypomnę, że materiał powstaje ten w ramach współpracy z Betclickiem. Przypominam również, że hazard jest w Polsce dostępny i dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły 18 rok życia. Jeśli chodzi o typerską batalię, nie wiem, jak nam poszło. Nagrywam przed zakończeniem naszych spotkań, niemniej właśnie w tej chwili będzie podsumowanie znajdowało się na ekranie. Tak jak na początku mówiłem, dzisiaj niedziela, sporo emocji, sporo meczów przed nami, więc oczywiście atakujemy dalej. Będzie promka, będzie konkurs, więc jeżeli masz to w nosie, to śmiało możesz przewijać albo nawet na sam koniec filmu. Dobra, lecimy teraz z promocją. Tutaj Betclic cały czas zwraca kasę za pierwszy ewentualnie przegrany zakład i jest to oferta skierowana dla osób, które jeszcze takiego konta nie posiadają, więc jeżeli chciałbyś je założyć, wystarczy wpisać podczas rejestracji nasz kod gruby kupon i promocja będzie aktualna na Twoim koncie. Następnie po założeniu konta wystarczy zawrzeć pierwszy zakład za maksymalną kwotę 57 zł i jeżeli coś się zesra, Betclic zwraca 5 dych na saldo depozytowe, 7 zł jest tutaj podatkiem. Jeżeli kupon będzie wygrany, tutaj również kasa jest Twoja. Również można od dnia od razu wypłacać, nie ma tutaj żadnych haczyków, żadnych obrotów. Wszystkich zainteresowanych odsyłam standardowo do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i jeszcze konkursiwo, jak zawsze 5 dyszek do wygrania. Co należy zrobić, aby nie polecieć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Interem a Lazio. Typujemy do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. I tutaj, jak zawsze, się nic nie zmienia, wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. A teraz zobaczcie, co dzisiaj gramy. Dzisiaj ode mnie dubel włosko-francuski, kurs 2,45 ze stówki 215 zł na kuponie i pierwsze zdarzenie, Wenecja gra z Milanem. Stawiam tutaj na zwycięstwo Milanu. Tutaj goście przystąpią do tego spotkania po wygranej z Romą. Myślę, że tutaj gospodarze nie będą mieli zbyt dużo do powiedzenia. Milan rozpędza się w ostatnich meczach, a wygrana nad Romą pozwala im cały czas gdzieś tam myśleć o walce o mistrzostwo. Wiadomo, że mecze o 12:30 bywają różne, myślę, że jednak tutaj goście są zdecydowanym faworytem i sięgną po 3 punkty. Drugie zdarzenie, Metz gra ze Strasburgiem. Stawiam tutaj na gości bądź remis i powyżej 1,5 gola. Jeśli chodzi o gospodarzy, mają spore problemy w kadrze. No i nie spisują się na ten moment jakoś nadzwyczaj dobrze. Goście są solidną ekipą, potrafią zdobywać bramki. Myślę, że tutaj oni są faworytem. Liczę tutaj na co najmniej 2 bramki i na to, że tego meczu nie przegrają. Tyle ode mnie, powodzonka.
Cześć, dziś niestety nie za bardzo mogę mówić, dlatego szybko bardzo powiem, co gram. Po pierwsze, Hertha Berlin gra z FC Köln. Gram tutaj to, że padną maksymalnie 3 gole, ponieważ Hertha jest mocno osłabiona zawodnikami z ofensywy. Kolonia jest drużyną, która głównie się broni. Nie widzę tutaj możliwości na dużą ilość bramek. I drugi mecz, Sevilla z Getafe. Tutaj gram to, że Sevilla mecz wygra, jest zdecydowanie lepsza od swojego przeciwnika, gra na własnym stadionie, różnica w tabeli jest ogromna. Sevilla, jeśli chce myśleć o podgonieniu Realu, musi takie mecze wygrywać. Getafe to jest zespół z dołu tabeli, więc jak najbardziej jest to możliwe.
Zwłaszcza, że Sevilla jest po prostu faworytem. Z tych dwóch zdarzeń kurs ogólny 2,35, więc za standardową stówkę do wygrania 206 zł i 80 groszy. Dzięki.
No i dziękuję, że z nami byliście. Na zakończenie jeszcze poprzynudzam. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy, grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, olewajcie, tutaj nie ma, nigdy nie było i nigdy nie będzie pewniaków. To są tylko nasze subiektywne opinie. Oczywiście trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony, jak i za nasze. I teraz trochę odpoczniemy. Widzimy się na następnym odcinku. Siema!